Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Po długim oczekiwaniu mamy Skibidi Toilet 78. Zaczynamy, zostawcie lajka, jeżeli chcecie. I zobaczymy, będzie tu pewnie bardzo dużo sekretów, bardzo... O kurde, wiedziałem, że do tego dojdzie, słuchajcie, będziemy mieli taką hybrydę. Pamiętacie, jak o tym mówiłem? Pewnie, pewnie nie. Ale coś takiego jest na rzeczy. Ty ludzie... Ty, ale oni żyją razem i nie chcą ich przekształcać? Ty, głośnik jest nawet.
Whoever you are, thank you. Without your help, we wouldn't be alive and well.
Okej, czekajcie. Będziemy mieli napisy po polsku. Kurde, ludzie.
How's my steak, bro?
Raw, needs more cooking.
Steak, czyli nawiązanie do tego youtubera, nie? O, o. Co jest? Ktoś im dał informację, nie? Wasza lokalizacja została odkryta. O kurde, ty, kto to jest? To jest jakiś nowy mutant z Skibidi Toilet. Ja cię gwiżdżę. No i reklama. Okej, mam nadzieję, że teraz te reklamy nie będą wyskakiwać. Zobaczymy. Jezu, ile my czekaliśmy? 3 miesiące ponad chyba na ten odcinek. Na ten człowiek. Ło kurde, o Jezu. No to Jezu, jakie on ma zęby. To typowy kosmita.
Snack break? Give me some. Raw. Needs more cooking.
To nie jedzą ludzi. O kurde. <laughs> Jaka scena. Aj, to ci chyba na niewiele się zda. No to niestety. Do transmisji. No właśnie, myśmy o tym mówili. Teraz nie mogą obserwować.
Kurde. No, mówiliśmy o tym, że będą mieli możliwość dostępu do tego, nie? To zostało potwierdzone też. Czyli dwie rzeczy, o których mówiłem, czyli to, że oni, słuchajcie, będą mieli dostęp do transmisji, do tego wglądu i to, że będzie mutant TV, kamera jako Skibidi Toilet, kamera Skibidi Toilet też mówiłem, więc się nawet nieźle. Dwie rzeczy się sprawdziły. Czekajcie, nagrywanie, aha, transmisja wyłączona, nagrywanie możliwe. Portable, jakaś przenośna kamera V2. Czyżby oni, być może oni w jakiś sposób zrobią nowe kamery, nie? Bo tak to wygląda. W Europie Wschodniej. No, najważniejsze nie umierać.
And you, staying on base?
No, oni też lecą, czyli te TV Meni będą bardziej aktywni, tak?
Hugs?
<laughs> Ty, to jest perspektywa mutanta, nie? Przytulaska chcieli temu Large'owi dać, nie? Że złapać... No nie, no serio? Ja cię gwiżdżę. No widzę, że te dwuznaczne głupoty dalej są u Booma.
Do you possess even the least concept of what this place is?
Jezu, co to jest? To jest jakby stare miejsce?
The future
Przyszłość?
is a past that resides in the corners of the darkness.
Jezu, co tu się dzieje?
Outside entity
Czy to jest naukowiec? Ej, no bez przesady, żeby on wrócił. Co jest? To jest jakby inny wymiar, czy coś?
One of us has the answer. Jeffrey even minus some company.
Jeffrey? Kto? Co jest? Czekajcie, bo tu firma... Jezu, jakie tu są dziwne rzeczy, ty, żeby to wszystko analizować.
Ci tu uciekają, nie? Jasny, ale rozwałka tu jest.
Lord forgive me. I'm gonna fucking kill.
Ło, kurca. Ty, no fajnie, że teraz mamy perspektywę tego, tych mutantów, nie? O, dostały nowe laserki to od kamer, bo to jest ich energia. Ty, no kurde.
No prisoners, bozo.
Nie ma jeńców.
Rest in shit.
<laughs> Spoczywaj. Nieźle. Ty, ile on ma rodzajów broni przy sobie. Ja cię gwiżdżę. Muzyczka trochę taka pod Dooma podchodzi, nie? O kurde, to ci, nie?
This will be painful.
Uff, jeju. Transmisja na pewno nie jest dla dzieci, także proszę wyłączyć odbiornik, jak jakieś ogląda. No, tu ten shotguny, które już widzieliśmy wcześniej. Odkręca, ja cię gwiżdżę, co jest? O Jezu. Ty, aż cały budynek poszedł.
Nice job, friend.
Ciekawe, no. O kurde, ty, co jest? Co w niego wleciało? A, to ten, no to nie... O, w końcu widzimy, jak ten TV Daddy walczy, bo on jest cały czas uśmiechnięty, ty. Wow, ty, oni nie są odporni, nie mają, to znaczy jak nie mają tych okularów, nie? Tort tu jest. Ty, wleci w niego. Uuu, no to będzie ciekawe. To się oni chyba...
What the Sigma?
Co do Sigmy. No nie, nawiązanie do tego. No ale oni, wiecie, no właśnie, nie powinni być dłuższy czas. Szpieg?
Czyli co, nie, on nie ucieknie z nimi, czy co? Chyba zostaniesz sam, kolego. No właśnie, o Jezu. O kurde, nadciąga reszta. No to masz przerąbane, chyba że głośniki się teraz pojawią.
If that's where my life should end, so be it.
Wiecie, co jest ciekawe? Że oni może już się skapnęli, po jakim czasie przychodzi ta odsiecz, jakby posiłki od Skibidi tych Astro, nie? I możesz szybko wpaść na te 2 minuty i potem uciekasz od razu, nie? Ale tu ten TV Daddy też... O nie, to jest ten Destroyer, czy jak on się to tam nazywa, nie? Ta nowa postać, co była w przeciekach. LOL? No to jest chyba ten, co widzieliśmy na początku, nie? Tak, to jest ten. O kurde. Heavy damage. Ciekawe, czy on... Oho, coś tu będzie, jakieś głupoty.
Can't believe the last thing I see is your ugly motherfucking face.
<laughs> Okej. No i głośniki, co? Zobaczymy, czy głośniki będą O kurka, te granaty takie przyciągające. Głośniczki, o, w końcu zobaczymy ich w akcji. Ło, kruca, ej, fajnie wyglądają. O Jezu, czy to jest Large? Jak kozacko wygląda i ma też taką tarczę jak ten. Nie, kto to jest? Czy to jest Tytan Głośnik czy Large? Nie, to jest Tytan Głośnik. O jacie. Jaką ma kosę, ty. Czy to jest nawiązanie do... Wow, kozacko wygląda, ty, ale zupełnie nie przypomina tego. Czemu go puścił? Czemu go zostawił? Trzeba było go rozwalić, ty.
Co? Wow, no to to jest to pole, o którym mówiliśmy. O, jest i large, dobra. Patrzcie, goście w ciężkim szoku. Wow, nieźle, tylko oni, co, no będą musieli gdzieś uciec jakoś. Jak oni się tu pojawili? Ale kozacko wygląda ten tytan głośnik, nie? Zupełnie nie przypomina tego, co był dawniej. Teraz ci mniejsi tu do niego, no to jak ci więksi nie mieli podjazdu, to... Wow! Czy to jest kobieta głośnik? <laughs> Jasny gwint, ty. Wow! Ty, jak krzyże wyglądają te miecze. Wow. Jezu. Ale to wygląda nieźle. Kozacko. O, chyba większa ekipa się tu zbliża. Ale on jest zbyt pewny siebie. Oho, teraz ci. Pamiętacie? Tytan TV Man z nim miał problem. On był mega szybki. O kurde, co to jest? Ty, jakaś nowa broń. Pająk... Czy to jest pająk głośnik? Można tak powiedzieć trochę, nie? Wow. No to oni muszą się udoskonalić, ci, wiecie, Astro, no bo teraz jest już wyrównane, to nawet z lekką
Hiding.
Tytan głośnik mówi!
All invaders will be executed.
Jezu, co jest? Co oni robi? Co to ma być? No. Wow, kozacko oni wyglądają. Wow. Ale no to w takim razie, wiecie, oni muszą udostępnić tę technologię reszcie sojuszu, żeby to było... Żeby oni też byli w ten tak sposób ulepszeni mocniej. Ty, zwykły large tu jest, o kurde. Oho, posiłki. Ale ten jest mega gigantyczny, jak oni sobie poradzą z nim?
Kurde, szkoda, że tak krótko ten odcinek trwa. Ej, coś tu jeszcze będzie, bo to nie koniec. Ja cię gwiżdżę, trzeba by było to zanalizować, ale to poczekamy na Elitę, obejrzymy sobie i najwyżej. Co jest? No to jest reklama tych figurek. No niezłą reklamę wykręcili. No ale myślę, o coś może tu jeszcze będzie jakieś parę sekund, co? No nic, chyba tu nie będzie tego. Ach, myślałem, nie, to już jest koniec. Słuchajcie, no powiem wam szczerze, że super. Spodziewaliśmy się tego, że pojawi się tutaj, głośniki się pojawią. Jednak tutaj jest bardzo fajne to, że oni pokazują tego naukowca, to trzeba będzie zinterpretować. I zobaczymy, no widzicie, jest naukowiec, który się pojawił, tu jakieś ten, tak jakby to było jakby nawiązanie do tych dwóch postaci, które pamiętacie, one się pojawiały, jak teleportował się TV Mani się teleportowali, to tam gdzieś były takie dwie nieznajome postacie, więc może to będzie nawiązanie do tego, ale nasza teoria o tym, że dzięki temu mają dostęp do transmisji z Tytanem TV Manem okazała się prawdziwa i teoria z tym, że to już moja autorska, że się mogą pojawić właśnie te postacie, gdzie to jest? To chyba było zaraz na początku, nie? Gdzie oni tutaj robili tego tą hybrydę, kamerę jako Skibidi Toilet. No tu był kompromis. O, to gdzieś tu będzie chyba. O, gdzieś tu, nie? O, tutaj to było. Właśnie, i to widzicie, też udało mi się odgadnąć. No, zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, że jakby, wiecie, no to jest serial, który tam jakoś fabułę ma przez Buma napisaną, ale no wydaje mi się, że najbardziej racjonalne by było to, żeby głośniki udostępniły tę technologię całemu sojuszowi. No zobaczymy, co się wydarzy. Wesołych świąt życzę, wszystkiego dobrego.